Rzeczywiście jedne tłuste koty zastąpiły inne tłuste koty, albo używając nieco bardziej brutalnej przenośni, znanej już z naszego środowiska od lat, że świnie przy korycie się zmieniły, ale koryto pozostaje takie, jak było. To, co z tego przy okazji wynika, no oczywiście można się pocieszać, że tutaj rzeczywiście jest to wyzwanie na miarę kompetencji pewnie tych polityków, bo tutaj no, chyba trudno będzie im coś zepsuć. No cóż może pójść nie tak w wyciąganiu jakichś numerków z bębna maszyny losującej? Wydaje się, że tutaj przynajmniej ekipa Tuska nie będzie w stanie nic zepsuć, chociaż jeszcze zobaczymy, nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa. Natomiast to, co przy okazji tutaj wychodzi, no to to, że to w pełni obrazuje, po co w ogóle państwo utrzymuje swoją spółkę, swój monopol w takiej dziedzinie jak totalizator sportowy. Jest to całkowicie absurdalne, że państwo polskie rezerwuje sobie przywilej monopolisty.